EUTHIA po raz pierwszy pojawiła się na Kickstarterze w maju 2020 roku. Nie jest to zatem tytuł całkowicie nowy. Od tamtej pory jednak zostało wydanych kilka dużych rozszerzeń, zaś do gry podstawowej wprowadzono sporo mniejszych lub większych poprawek i usprawnień, co sprawia, iż gra dość znacznie różni się od tego, co otrzymali pierwsi wspierający. <clears throat> Ten egzemplarz pochodzi z dodruku, jaki zapowiedziano przy okazji kampanii ostatniego dużego dodatku o podtytule Cruel Frost. Można zatem powiedzieć, iż jest to już ostateczna wersja tej gry. A co znajdziemy w tym ogromnym pudle? Na początek instrukcja. Bogato ilustrowany, 40-stronicowy poradnik dokładnie wyjaśniający zasady gry, które, nawiasem mówiąc, nie są szczególnie trudne, co uważam za duży plus. Na końcu znaleźć można nawet bardziej fabularne przedstawienie świata gry. Dalej mamy księgę scenariuszy. W grze dostępnych jest ich 11, każdy o zróżnicowanym poziomie trudności, od normalnego do heroicznego. Nie tworzą one jednak kampanii, każdy z nich może być rozegrany niezależnie od pozostałych. Kolejnym elementem jest załącznik prezentujący dokładne opisy wszystkich zawartych w grze kafelków, przedmiotów i zaklęć, co przy ich ilości samych kafelków przedmiotów jest ponad 400, stanowi nieocenioną pomoc podczas rozgrywki. Następnie widzimy ściągawki z opisami podstawowej ikonografii stosowanej w grze oraz umiejętnościami specjalnymi poszczególnych bohaterów, których mamy w grze sześcioro. Ael, Dral, Keleja, Meldur, Skoldur i Taesiri. Tutaj znajdziemy już planszetki wspomnianych wcześniej postaci.
I na końcu plansza z torem reputacji oraz torami handlu. Teraz przechodzimy do głównej zawartości gry i tutaj od razu mamy sporą zmianę w stosunku do wcześniejszych wydań. Znajduje się tu bowiem zestaw 26 figurek żywiołaków. Powietrza, ziemi, ognia i wody. Pierwotnie stanowiły one płatny dodatek, teraz są częścią gry podstawowej i trzeba uczciwie przyznać, potrafią w niej sporo namieszać. W kolejnej wyprasce po lewej stronie znajdziemy talię kart. EUTHIA zawiera w sumie 340 kart i są wśród nich karty potworów, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć podczas naszych przygód, karty zdarzeń, wykorzystywane w niektórych scenariuszach poświęconych walce ze smokami. Tak, w grze są smoki. Karty spotkań, pełniące rolę czegoś na kształt zadań pobocznych, znanych z komputerowych gier RPG. Cała gra zresztą jest często opisywana jako tak zwany RPGowy sandbox, mocno wzorowany na takich właśnie grach.
Karty walki <clears throat> do gry solo i kooperacyjnej oraz karta Gryfa, który także stanowi nowość w grze podstawowej. Wcześniej, podobnie jak żywiołaki, był to płatny dodatek. Tutaj znajdziemy podstawki do kartonowych figurek. Oraz piękne kostki, po dwie dla każdego bohatera. Obok znajdują się również dwie kości specjalne wykorzystywane podczas walki. A w centrum wypraski figurki. Tych poza żywiołakami jest w grze tylko 9. 6 figurek bohaterów oraz figurka wspomnianego wcześniej Gryfa. Figurka Farrugi. Czyli jednego z bossów obecnych w grze, oraz figurka Golema.
Również będącego głównym antagonistą w jednym ze scenariuszy. Na samym dnie pudełka z kolei, poza mrowiem woreczków strunowych, znajdziemy to, przez co pudełko z grą jest tak ciężkie. Ogromną paczkę kartonowych elementów do wypchnięcia. Łącznie mamy tutaj aż 38 arkuszy, w których znajdziemy m.in. kafelki broni, pancerzy, czarów, mikstur, skarbów, kafelki kryształów i chyba najważniejsze z nich wszystkich, kafelki mapy. Podzielono je na 5 rozdziałów, dzięki czemu w każdej rozgrywce, w każdym scenariuszu powstaje inny, unikatowy świat pełen wyzwań i przygód. Jak widzicie, zawartości jest tutaj mnóstwo, więc jeśli jesteście ciekawi, jak Euthia: Torment of Resurrection nie tylko wygląda, ale przede wszystkim działa, zachęcam do subskrybowania kanału. Już wkrótce materiał z pełną rozgrywką. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć!